Cześć! Po sukcesie wirtualnego Forum Odbudowy Ukrainy, które odbyło się w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zdecydowano, że powinniśmy kontynuować organizowanie podobnych wydarzeń. Jednak organizując to pierwsze wydarzenie, nauczyliśmy się bardzo dużo. Sesje informacyjne, które prowadziliśmy, cieszyły się dużym zainteresowaniem, ale po analizie zdecydowano, że większość z nich powinna być dostępna na stałe online. Nie miało sensu udostępniać tych informacji tylko w określonym czasie i w określonym dniu. Ta playlista, którą oglądasz, jest bezpośrednim rezultatem tamtego pierwszego wydarzenia oraz decyzji o udostępnieniu treści na stałe. Gdy wyodrębniliśmy elementy, które naszym zdaniem mogły być dostępne na stałe, udostępnienie prezentacji w wielu wersjach językowych znacznie zwiększyłoby ich zasięg. Nie bylibyśmy ograniczeni do dominujących języków wydarzenia online, ukraińskiego i angielskiego. To poprawiłoby ofertę w stosunku do tego, co było dostępne podczas pierwszego forum. Następnie przyjrzeliśmy się temu, co pozostało i zastanowiliśmy się, jak to ulepszyć. To pokazało, że należy wziąć pod uwagę dwa główne tematy. Jednym z nich było dostarczanie informacji, które mają ograniczoną aktualność, ale wciąż są istotne. Przykładem tego typu informacji może być ogłoszenie o zmianie polityki przez agencję publiczną zaangażowaną w program odbudowy Ukrainy lub szczegóły dotyczące nowych źródeł finansowania, czyli zasadniczo ogłoszenia gospodarcze i polityczne. Drugim było położenie większego nacisku na dialog i interakcję. Istnieje prawdziwa motywacja do udziału, gdy potencjalni partnerzy są dostępni tylko w określonym dniu. Koncepcja typu jestem zajęty, zawsze mogę obejrzeć nagrania później nie będzie miała tu zastosowania. Dlatego w kolejnych forach zostanie włożony większy wysiłek, pojawią się wskazówki i struktura, aby zachęcić do takich interakcji. Następnie zastanowiliśmy się, jak często i kiedy powinny się one odbywać. Jak każdy, kto subskrybuje portal Odbudowy Ukrainy, może zauważyć, nowe wydarzenia pojawiają się dosłownie każdego dnia. Dlatego uznaliśmy, że przerwa dwunastu miesięcy między wydarzeniami byłaby zbyt długa. Z drugiej strony, przygotowanie takich wydarzeń wymaga dużo czasu i planowania ze strony wszystkich zaangażowanych. W związku z tym uznaliśmy, że organizowanie ich co sześć miesięcy będzie rozwiązaniem optymalnym. Następnie zastanowiliśmy się, kiedy te wydarzenia powinny się odbywać. Szczególnie staralibyśmy się unikać okresów świątecznych oraz potencjalnych kolizji z innymi wydarzeniami z udziałem ukraińskich firm. Na tej podstawie zdecydowaliśmy, że marzec z wyłączeniem terminów bliskich Wielkanocy oraz koniec września będą najlepszymi opcjami. Aby zarejestrować się na kolejne wydarzenie, przejdź na stronę Rebuild Ukraine Biannual Virtual Forum i wypełnij formularz rejestracyjny. Link do strony znajduje się w opisie poniżej. Prosimy pamiętać, że wszyscy subskrybenci portalu Rebuild Ukraine automatycznie kwalifikują się do otrzymania dwóch biletów korporacyjnych dla delegatów oraz jednego wirtualnego stoiska. Subskrybenci muszą jedynie wypełnić dane w formularzu dostępnym dla nich w portalu po zalogowaniu się.
Ponieważ główną ideą tych forów jest wymiana pomysłów oraz zachęcanie do udziału w programie Rebuild Ukraine, zachęcamy do przesyłania mi wszelkich próśb lub sugestii, jakie możecie mieć. Będą one naprawdę mile widziane. Postaram się zapewnić, że znajdziemy na nie odpowiedzi i odpowiemy tak szybko, jak to możliwe. Jeśli uznasz informacje zawarte w tej playliście za przydatne, bardzo nam pomożesz, klikając przycisk Lubię to i subskrybując nasz kanał, aby być na bieżąco. Prosimy również o udostępnienie tego filmu i playlisty swoim współpracownikom oraz kontaktom biznesowym. Będziemy za to naprawdę wdzięczni. Przede wszystkim pamiętaj, że I C C Ukraina jest tutaj, aby pomagać. Moje dane kontaktowe znajdują się na tym slajdzie oraz w opisie poniżej. Proszę, nie wahaj się ze mną skontaktować. Nazywam się Oleksij Kożanow. Razem możemy zbudować lepszą przyszłość. Czekam na kontakt od Państwa i na spotkanie podczas kolejnego wirtualnego Forum Odbudowy Ukrainy. Jak zawsze dziękuję ponownie za Państwa uwagę i zainteresowanie.